Witam w programie O tym się mówi. Naszym gościem jest pan Dariusz Klimczak, członek zarządu województwa łódzkiego PSL.
Dzień dobry Państwu.
Co pan sądzi o protestach w sprawie podpisania przez Polskę umowy ACTA? Czy one mają sens jeszcze dzisiaj? Nawet dzisiaj?
W kraju demokratycznym każdy wyraz protestu ma sens. Kwestia jest taka, jakie wnioski wyciągamy z tego rodzaju dialogu społecznego. Wydaje mi się, że gdyby w inny sposób były prowadzone negocjacje, konsultacje z wszystkimi instytucjami czy osobami, które w ten proces są wdrożone, no dzisiaj nie byłoby mowy o tym, żebyśmy w ten sposób protestowali. Wystarczyło także odłożyć podpisanie tego paktu przez stronę polską jeszcze o jakiś czas, dopóki się te negocjacje nie skończą. Tym bardziej, że i premier, i minister Boni, i minister kultury także mówią o tym, że ten proces negocjacji trwa, więc ja nie widzę powodu, żeby tak spieszyć się z podpisaniem tego paktu.
A widzi pan powód, żeby zaprotestować? Pan by zaprotestował?
Sytuacja jest złożona. Ja bym protestował tylko w jednym wypadku, że treść tej umowy nie jest dostosowana do chociażby europejskiego prawodawstwa. To jest oparte o prawo anglosaskie i gdybyśmy chcieli jego bezwarunkowego podpisania, to tak naprawdę trzeba go dostosować do naszych warunków prawnych. Nie mówię tylko o polskim, ale także o tych specyfice europejskiej.
A myśli pan, że te osoby, które protestują, wiedzą, o co chodzi w tej umowie? Czy protestują, bo tak jest fajnie?
Jeżeli europoseł Migalski nie wie, o co w tym chodzi, to przypuszczam, że jakiś procent osób, które protestują, także nie wie, o co chodzi. Tak naprawdę wszyscy boją się tego, że wrzucając link na Facebooka z jakimś utworem muzycznym, bądź budując kompilację jakichś utworów
Muzyczny.
muzycznych, będziemy pociągnięci do odpowiedzialności karnej. A tak naprawdę to chodzi o przeciwstawienie się obrotowi podróbkami, taki twardy obrót podróbkami. I tutaj jest według mnie tylko zawężenie kwestii odpowiedzialności, jeżeli chodzi o takie reklamowanie innych utworów muzycznych. No i tutaj, jeżeli uszczegółowimy tą umowę, myślę, że problemu nie będzie. Internauci się uspokoją. No to tak samo jakby kiedyś mówić o bibliotekach. No to także jest własność intelektualna, każda książka. Jeżeli byśmy zabronili wypożyczania z bibliotek, no to także wszyscy by protestowali.
Widać kryzys w naszym województwie?
Jeżeli patrzymy na nasz budżet, widzimy pewnego rodzaju zmiany i gdybyśmy patrzyli w różne jego gałęzie, chociażby przychody z podatku CIT od osób prawnych, to widać pewnego rodzaju zmniejszenie. Natomiast jeżeli chodzi o wydatki na inwestycje, na pewno nie możemy mówić o kryzysie.
A możemy mówić o kryzysie w budżecie na rok 2012?
Nie, ponieważ wszystkie te inwestycje kluczowe, które zaplanowaliśmy, są kontynuowane. Jeżeli chodzi o inwestycje nowe, nowe działania, także pojawia się ich szereg. Nie są na taką skalę jak w budżetach poprzednich, ale jeżeli to porównamy ze skalą zadłużenia województwa, to możemy powiedzieć, że proporcje zostały zachowane. Wszyscy wiemy o czynnościach zarządczych i konsolidacji Polskiej Grupy Energetycznej, jak to się odbiło na głównym dostawcy podatku, czyli podatku CIT dla województwa. Ale tą sytuację monitorujemy, jesteśmy w stałym kontakcie z Ministerstwem Finansów i jeżeli 2012 rok nie będzie dla nas satysfakcjonujący, to jestem przekonany o tym, że te dochody, które straciliśmy, będą zrekompensowane w 2013 roku.
A będziemy oszczędzać? Jeśli tak, to na czym?
Oszczędzamy oczywiście i dlatego to
A na czym najbardziej?
zadłużenie województwa jest mniejsze, znacząco mniejsze, a nie ma takiej sfery działalności województwa, którą byśmy pozostawili jako uprzywilejowaną i na niej nie oszczędzamy. Począwszy od promocji, skończywszy na działaniach w transporcie i drogach, są pewnego rodzaju oszczędności.
Najbardziej oszczędzamy na drogach?
Nie, właśnie najmniej oszczędzamy na drogach, ale mówię, że począwszy od promocji, działań promocyjnych, skończywszy na transporcie i drogach, także są oszczędności.
A o jakich działaniach promocyjnych, na których oszczędzamy, pan mówi?
No to są szczegóły, ale także środki przeznaczone chociażby na taką współpracę z różnego rodzaju organizacjami, które wykonują zadania publiczne województwa bądź reklamują samorząd województwa łódzkiego poprzez swoje działania. Tych środków jest troszeczkę mniej, ale wydaje mi się, że to jest naturalne.
Sytuacja w polskiej służbie zdrowia jest jaka jest, jest nieciekawa. Tak to wygląda, kiedy oglądamy wiadomości, fakty czy wydarzenia. Wiemy mniej więcej, co się dzieje na górze, na stanowisku ministra zdrowia. Minister zdrowia ma polityczne i nie tylko kłopoty. A jak to wygląda na dole, na naszym poziomie, na poziomie województwa?
Jeżeli chodzi o taki przekaz medialny, no często to wygląda nieciekawie, ponieważ zawsze pokazywane są kłopoty, rzadko sukcesy i to tylko chyba w tej gałęzi sportowej najmniejszym sukcesem się cieszymy i pokazujemy te sukcesy. Natomiast jeżeli chodzi o służbę zdrowia, no często jest mowa o tych trudnościach, które no wyniknęły z różnych powodów, ale tak naprawdę wiele jest prawdy w tym, co mówił minister Arłukowicz, że kiedy szykują się zmiany, zawsze podnosi się kurz i nikt nie analizuje Rzadko kto analizuje, bo nie chciałbym tutaj ujednolicać tej kwestii, rzadko kto analizuje, jakie przychody, jakie korzyści osiągamy, natomiast zawsze, zawsze podnoszą się głosy tych, których sytuacja staje się labilna, bo nie chciałbym powiedzieć, że są stratni na niektórych działaniach.
Kurz. Mhm.
W naszym województwie jest zupełnie inaczej, ponieważ my jesteśmy jednym z beneficjentów tego systemu. Mimo że samorząd województwa to jest 50% rynku medycznego w naszym regionie, natomiast my jesteśmy, powtarzam, jednym tylko z beneficjentów. Dla nas bardzo ważne jest kontraktowanie na 3 lata z Narodowym Funduszem Zdrowia, ale także dla nas są ważne obciążenia, nowe obciążenia, które wynikają, czy chociażby 2% wzrost składki rentowej, czy chociażby nowe ubezpieczenia od tak zwanych zdarzeń medycznych. To są nasze nowe koszty i dopóki nie zbadamy sprawozdań biegłych rewidentów z 2011 rok, a tak naprawdę w roku przyszłym za 2012 rok, wtedy nie będziemy mieć prawdziwego dokumentu, który pokaże, jak wygląda sytuacja finansowa łódzkiej ochrony zdrowia.
A jak wygląda sytuacja polityczna w sejmiku naszego województwa? Koalicja trzyma się mocno?
Żadnych zagrożeń koalicyjnych nie widzę, tym bardziej, że coraz większa zgoda panuje w sejmiku, widać chociażby po ostatnim głosowaniu nad budżetem.
Ale zgoda między kim a kim?
Między wszystkimi ugrupowaniami bardzo, bardzo realnie każdy podszedł do prognozy budżetowej i jeżeli koalicja w naturalny sposób głosuje za projektem uchwały budżetowej, a opozycja wstrzymuje się i jeden z klubów opozycyjnych mówi, że to jest budżet lepszy od poprzedniego, to znaczy, że naprawdę zdarzył się sejmik, który bardzo realnie, w sposób zgodny, mało polityczny patrzy na tą najważniejszą kwestię życia samorządu, czyli na finanse.
No rzeczywiście to jest <clears throat> zadziwiające, bo nie słyszałem o podobnych przypadkach.
No,
Na poziomie na przykład Rad Miasta, myślę o tutaj naszym regionie, nie mówiąc o Sejmie.
to oczywiście jest to pewnego rodzaju ewenement, ale to trzeba się pokłonić wszystkim radnym, ponieważ no i rodzajowi dyskusji. To nie jest tak, że radni spotykają się na sesji i wtedy dopiero rozmawiają o budżecie. Jest wiele spotkań tematycznych, długo trwają komisje, zawsze do dyspozycji są nasi urzędnicy z finansów, pani skarbnik i to jest efekt tego, że wiemy nad czym głosujemy. Nie tak jak poseł Migalski w Europarlamencie.
A i przyczepił pan się do posła <laughs> Migalskiego. On stwierdził, że jest wielu jemu podobnych, którzy też nie zawsze wiedzą, za czym głosują.
Obawiam się, że to chyba tylko on jest lub... No ale myślę, że to jego śląscy wyborcy to zweryfikują. Na Śląsku żyją bardzo praktyczni ludzie, ludzie rzetelni. Jeżeli pobiera się tak wysokie uposażenie w Europarlamencie i publicznie Przyznaję się do tego, że niewiele jest spraw, za którymi świadomie się głosuje, to myślę, że powinien pan Migalski zrezygnować jak najszybciej z mandatu, bo to jest strata dla Śląska, strata dla Polski.
A panu marzy się kariera w Europarlamencie w przyszłości?
Zajmuję się samorządem i zajmuję się samorządem, kiedy stworzy się sytuacja, w której będzie możliwość działania w Parlamencie Europejskim, to już nie będzie zależeć ode mnie.
Na razie tak.
Wszyscy wiedzą, jakie są uwarunkowania polityczne, że jeżeli ktoś porozumiewa się obcymi językami, ma dobrą wiedzę, plus notowania wskazują na to, że być może będzie miał określone poparcie, takiego kandydata się wystawia.
Od partii będzie zależeć.
Natomiast w PSL-u jest wielu takich, każdy z nich ma szansę na mandat w Parlamencie Europejskim.
No, bardzo dziękuję. Dariusz Klimczak, członek zarządu województwa łódzkiego, był gościem programu O tym się mówi. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję uprzejmie.